Dzień dobry Państwu. Ewelina Włodarczyk, zapraszam na InfoLIPNO. W dzisiejszym programie zobaczycie Spartakiady ciąg dalszy. Kto wysunął się na prowadzenie? Kulturyści w ogólniaku. Cicha noc w wykonaniu Silskiego na żywo. Co słychać w powiecie? Śpiewali na scenie Nawojki. Zapraszamy na kiermasz W T Z. W miniony piątek w publicznym gimnazjum numer jeden odbył się piąty etap Spartakiady Szkolnej. Przypominamy, że zawody powstały z inicjatywy Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, a biorą w nich udział uczniowie lipnowskich podstawówek, którzy od października do maja rywalizują ze sobą w różnorodnych konkurencjach sportowych. Najlepsza szkoła w klasyfikacji końcowej w nagrodę pojedzie na wycieczkę do Warszawy.
W dzisiejszym dniu rywalizują uczniowie z klas cztery sześć. Dziewczęta grają w mini piłkę koszykową. Następnie chłopcy będą grać w mini piłkę ręczną. Po pięciu konkurencjach na prowadzenie wyszła szkoła podstawowa numer trzy. Na drugim miejscu jest szkoła podstawowa numer pięć. Na trzecim miejscu szkoła podstawowa numer dwa.
Podczas gry w piłkę koszykową wygrała drużyna z dwójki, a w piłce ręcznej niepokonani okazali się uczniowie trójki. Klasyfikacja końcowa po sześciu konkurencjach wygląda następująco. Pierwsze miejsce szkoła podstawowa numer trzy, drugie dwójka, a na miejscu trzecim plasuje się szkoła podstawowa numer pięć.
Jeszcze w marcu odbędzie się następna konkurencja na boisku przy szkole podstawowej numer trzy, gdzie będą zawody lekkoatletyczne.
Pierwsze Mistrzostwa Lipna w kulturystyce i wyciskaniu sztangi siłowej odbyły się w lipnowskim ogólniaku w minioną sobotę. Zawody miały na celu promowanie zdrowego trybu życia, sportów sylwetkowych oraz siłowych.
Na imprezie zgromadziło się bardzo dużo osób, juniorzy młodsi, juniorzy, seniorzy. Dopisała także publiczność. Myślę, że są to pierwsze, ale nie ostatnie zawody, które zorganizowaliśmy. Bardzo się podobało, jesteśmy zadowoleni i zapraszam za rok.
Zawodnicy startowali w trzech kategoriach: wyciskanie sztangi leżąc, junior młodszy do lat szesnastu, junior do lat dwudziestu i kategoria senior powyżej dwudziestu lat. W kulturystyce klasycznej zawodnicy startowali w dwóch kategoriach: junior do dwudziestego roku życia i senior powyżej lat dwudziestu. W zawodach brało udział dwudziestu pięciu mężczyzn.
Trenuję od siedemnastego roku życia, obecnie mam trzydzieści dwa lata. Zawodowo kulturystykę uprawiam od pięciu lat. Moje osiągnięcia to piąte miejsce na tegorocznych debiutach w Gdańsku. Chciałbym podziękować bardzo Robertowi Wydrze za przygotowania mnie do e, tych zawodów.
Trenuję od dwóch lat y, na siłowni. Do tej pory żadnych osiągnięć nie miałem. To moje pierwsze, pierwsze miejsce na takich zawodach. Wcześniej uprawiałem sporty walki, a innego doświadczenia ze sportem nie mam.
Wydarzenie cieszyło się dużym zainteresowaniem wśród lipnowskiej publiczności. Przybyło także wielu gości spoza terenu naszego miasta. Jacek Silski, zwany Śląskim Słowikiem, wystąpił szóstego marca na scenie lipnowskiej Nawojki. Zaśpiewał wiele swoich piosenek, między innymi Cicha noc, List z morza czy też Gdzie odnajdę ślad.
Całą miłość, którą w sercu mam, tylko tobie chcę dziś dać. Moją miłość, którą w sercu mam, znajdziesz tam, gdzie będę ja.
Jacek Silski to wokalista z wieloletnim dorobkiem estradowym. Występował na wielu światowych scenach muzycznych oraz na prestiżowych imprezach, takich jak Bal Miesięcznika Sukces w hotelu Victoria, dla ambasad wielu krajów, premierów oraz prezydenta Polski. Współpracował z kilkoma operami i teatrami w kraju i za granicą, biorąc udział w produkcjach operowych oraz musicalowych. Występował z takimi wykonawcami jak Abba, Maryla Rodowicz, Kombi, Krzysztof Krawczyk, Wilki oraz wieloma innymi. Jednak za swoje największe osiągnięcie uważa występ na jednej scenie z Julio Iglesiasem w Danii.
Choć ciebie w sercu mam, ty znikasz gdzieś jak mgła. Choć ciebie w sercu mam, ty znikasz gdzieś jak mgła.
Po koncercie Lipnowska Rzesza Fanów Jacka Silskiego udała się do artysty po autografy i pamiątkowe zdjęcia. dziewiątego marca w Zespole Szkół w Skępem odbyła się trzynasta sesja Rady Powiatu Lipnowskiego. Jedną z najważniejszych podjętych uchwał podczas spotkania było powołanie Powiatowego Zakładu Transportu Publicznego w Lipnie. Uchwała wzbudziła kontrowersje, ale ostatecznie została pozytywnie przyjęta przez siedemnastu radnych przy dwóch głosach wstrzymujących się. Powiatowy Zakład Transportu Publicznego w Lipnie ma rozpocząć swoją działalność od pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku z siedzibą w Skępem przy ulicy Wymyślińskiej dwa. Zgodnie z założeniami część tej inwestycji w kwocie jednego miliona złotych ma zostać sfinansowana z budżetu powiatu lipnowskiego. Pozostałe dwa miliony potrzebne do realizacji będą zaciągnięte w formie kredytu lub leasingu. Władze powiatu zamierzają zakupić szesnaście nowych pojazdów wyposażonych w nowoczesne urządzenia. Organizacja ruchu nowych autobusów będzie w formie wahadłowej, to znaczy, że będą one wyjeżdżać z różnych miejscowości o tych samych godzinach, a punktem docelowym będzie miasto Lipno. Powiat lipnowski planuje także stworzyć pięćdziesiąt nowych miejsc pracy dla kierowców, administracji i obsługi, gdzie płace mają wynosić ponad trzy tysiące złotych brutto.
Jednym z najważniejszych argumentów przemawiających za słusznością podjętej przez radnych uchwały dotyczącej transportu publicznego jest dowóz dzieci i młodzieży do szkół z terenu powiatu, które nie będą musiały podejmować nauki w placówkach znajdujących się w większych miastach, na przykład w Włocławku czy Toruniu, ze względu na dobry dojazd. Dokładne połączenia i przejazdy autobusów nie są jeszcze znane. Wkrótce będą organizowane konsultacje społeczne, na których mieszkańcy poszczególnych gmin będą zgłaszać swoje propozycje. O kolejnych krokach w tej sprawie będziemy Państwa informować na bieżąco, a już za tydzień zapraszamy na retransmisję trzynastej sesji Rady Powiatu w Lipnie. ósmego marca na scenie Lipnowskiego Kina pojawiła się Teresa Kramarska i Tadeusz Woźniakiewicz. Koncert był inicjatywą Miejskiego Centrum Kulturalnego dla Lipnowianek z okazji ich święta. Teresa Kramarska to dawna aktorka Teatru Małych Form i kabaretu Stodoła, a obecnie piosenkarka. Po wielu latach powróciła na scenę domów kultury, teatrów, uniwersytetów trzeciego wieku i uzdrowisk polskich.
Lata dwudzieste, lata trzydzieste, kiedyś dla wzruszeń będą pretekstem, zapachem dawno już zwiędłych bzów, poezją skrytą wśród zwykłych słów.
Razem z Krzysztofem Kietczerem, autorem scenariuszy, rezerwowym konferencjerem i społecznym menadżerem artystki prowadzą Kram Kramarskiej. Na scenie Nawojki artyści wystąpili z Tadeuszem Woźniakowskim, polskim piosenkarzem, śpiewakiem, operetkowym i kompozytorem muzyki rozrywkowej, a także muzykiem i aktorem. Był to koncert pod tytułem Zimowa herbatka u Teresy i Tadka.
Dam je tobie, moja miła, bo w nim radości, miłości siła. La, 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 la.
Warsztat terapii zajęciowej tradycyjnie przygotowuje kiermasz świąteczny, na którym sprzedawane będą przedmioty ręcznie wykonane przez podopiecznych W T Z. Znajdziecie tam Państwo wielkanocne elementy wystroju, kartki okolicznościowe, torby, kolorowe kurczaczki, króliczki, koszyczki i inne niespodzianki.
W imieniu własnym uczestników i kadry warsztatu terapii zajęciowej w Lipnie zapraszam wszystkich mieszkańców na kiermasz rękodzieła. Są to rzeczy, które są wykonane przez uczestników wspólnie i pod opieką terapeutów. Pierwszy kiermasz odbędzie się dwunastego marca. Zaplanowany jest jarmark wielkanocny w miejscowości Skępe. Kolejny kiermasz, jaki planujemy, to jest czternastego marca tutaj u nas w placówce. Jednocześnie chciałabym wszystkie osoby, które chcą nas odwiedzić, właśnie tego dnia serdecznie zaprosić, ponieważ Dzień Kiermaszu jest zawsze takim dniem otwartym w naszej placówce, gdzie można przyjść, zobaczyć, jak pracujemy, jak na co dzień wygląda praca naszych podopiecznych. Także bardzo serdecznie zapraszam. Ostatni kiermasz planujemy pierwszego dnia wiosny, dwudziestego pierwszego marca, wspólnie z Miejskim Centrum Kulturalnym i tutaj chciałabym przede wszystkim zaprosić dzieci, młodzież, przedszkolaków, bo planujemy zorganizować również taką małą, słodką niespodziankę dla najmłodszych i przygotować loterię fantową.
Zapraszamy!
Drodzy Państwo, piątego marca minął rok, odkąd jesteśmy z Wami i z tej okazji mamy dla Was niespodziankę. Są to trzy wyjątkowe zestawy prezentów od telewizji kablowej. Wystarczy wysłać S M S ze swoim imieniem na numer podany na ekranie. Trzy pierwsze osoby dostaną mega niespodziankę. Wysyłamy. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.